Pod ostatnim odcinkiem przebiliście próg 5 łapek w górę, więc teraz czas na następną część Minecraft Apokalipsa. Ale zanim to, zapraszam was do poprzedniej części. A więc plan na ten odcinek to zdobycie kulki oczyszczającej, która oczyszcza skażony teren nie tylko na chwilę, ale też na zawsze. A do skraftowania tej kulki potrzebne mi są 4 skażone rudy, 4 skażone plastry miodu i jedna dusza. A więc czas zacząć przygodę. A ja was jeszcze tylko chcę szybko zaprosić na mój serwer Discord, na którym będziecie dostać powiadomienia o nowych filmach, shortsach oraz daty live'ów. A więc ja wam już nie przeszkadzam w oglądaniu. A więc dobra, ja teraz muszę się wybrać do kopalni, ponieważ potrzebuję dużo złota do skraftowania właśnie tej duszy.
2,000 years later.
Nie, no to są chyba jakieś żarty. Widzowie, proszę bardzo, cały wirus już powrócił. No, trochę terenów mniej ma, ale już cały powrócił prawie. O, to gówno trzeba zabić jak najszybciej. Dobra, jednak tego gówna nie zabijam, mam to gdzieś, nara, zostaw tam mnie. Dobra, to był Ravager, już się bałem, że był to Warden. Może lepiej, że był to Ravager niż Warden. 11 dnia już się nic nie działo, ale już 12 postanowiłem się wybrać na środek tej zarazy i pozaznaczać sobie ule. O! Nie, dobra. Ul V2. Naura, frajerzy! A, palta się w lawie! Nie no, ja jestem geniuszem, ja to czuję, jestem geniuszem po prostu. No to już wiem, gdzie są ule. Możecie się właśnie teraz zastanawiać, dlaczego zaznaczyłem sobie te ule, ale odpowiedź jest bardzo banalna. Ponieważ pod tymi ulami znajduje się blok właśnie z tym zarażonym miodem, który jest właśnie mi potrzebny. Więc mam zamiar się podkopać i żeby po prostu łatwiej mi zlokalizować ten ul, po prostu sobie go zaznaczyłem. Więc teraz zostaje mi tylko podkopanie się i zdobycie tej mazi, miodu, czy kij wie co to jest. A teraz chciałbym wam skrócić, co robiłem w dniach 12-15. 12 dnia podkopałem się pod jeden skażony ul, ale tego miodu nie było. 13 i 14 dnia byłem w kopalni i szukałem ametystu, a 15 dnia poszedłem szukać crying obsydianu. I tak dochodzimy do dnia 16. O kurde, zapomniałem, że mam Bad Omen. A łóżko jakieś. Ja pierdzielę. Ja totalnie zapomniałem, że ja mam Bad Omena. No cóż, muszę się z nimi klepać. Wiecie, jak już wziąłem tego rajda, to niech po prostu będzie zrobiony ten rajd. Nie ma co tracić itemków. Dobra, gdzie jest Iron Golem? Iron Golem, byś pomógł trochę. Tu by się przydało więcej Iron Golemów. Dobrze, że mam tą minimapę, to mogę sobie patrzeć właśnie, gdzie są wrogowie. Przez większość rajdu totalnie nic się nie działo, aż do momentu, kiedy nagle zginąłem. O, no... Strzelajcie sobie samych siebie, mi to nie...
Naprawdę. Naprawdę. Jeszcze się rozsypałem na wszystkie strony świata. Mój chlebek poleciał tam, dobra. Ha! Nie no, to są chyba jakieś żarty. Co tu do jasnej ciasnej robi zaraza? A więc zaraza postanowiła sobie zaatakować tę wioskę, przez co no musiałem uciec i nie dokończyłem jeszcze rajdu. Więc chociaż mam ten crying obsydian, więc po prostu czas wybrać się po tamtą skażoną rudę. Dobra, myślę, że już tu mogę się podsadzić. Dobra, jestem już nad tym. Dobra. Mam, widzowie, to co chciałem, jej. Dobra, teraz zostaje mi tylko uciec z tego miejsca. A więc po 8 dniach zdobywania tych wszystkich składników, w końcu nadszedł czas, żeby zdobyć ostatni składnik do stworzenia tej kostki. Czy mi się to uda? Zobaczycie, oglądając dalej ten odcinek. Dobra. Nie mam już tego efektu, a więc teraz tak. Ul jest gdzieś tu, więc muszę się po prostu tam dostać. Płynę nieuchwytny jak ninja, posiadając tylko jedną pochodnię. Czy ta jedna pochodnia mi wystarczy? Tego nie wiem. Dowiem się w przyszłości. Powiem szczerze, jak się wkopię, będzie dobrze. Dobra, bo jest problem. Teraz zapomniałem kolejnej rzeczy. Motyki, bo ja muszę się jakoś tam przekopać.
2,000 years later.
Dobra, ledwo co się udało, ale ważne, że się udało. Jest, mam jedno już.
75 years later.
Dropło, dobra, mam cztery, mam cztery. Dobra, mam to, to też skraftuję. Dobra, mam wszystko, mam wszystko. Ej, czemu ich się tu tyle zebrało? W ogóle już dzień 19 się kończy, co jest? Ja się wyrobię w czasie, co jest? Ja się tego nie spodziewałem, że będę w stanie się wyrobić. Ale czy wy dalej musicie mnie gonić? Nie widzicie, jak jestem daleko od was? No, zostawić mnie, bambole. Mam duszę i teraz tak, pyk, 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 pyk i pyk, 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 pyk. <gasps> Co jest? Dwie się aż kraftują? Tak, dokładnie, nie wiedziałem tego przez prawie cały odcinek, ale to teraz nie ma znaczenia, po czas zająć się odkażaniem terenów. O, tam jest jakiś idealny teren do testów. Ale myślę, że tu się nie będą moby respić, więc na spokojnie. Okej, oczyszcza się. Hello? Kulka, are you working? O, oczyszcza się. Ej, tu idą moby w moją stronę dosłownie.
Dobra. Dosłownie moby zaczęły wiść w moją stronę. Wyczuły chyba tą kulkę. Wirus wyczuł kulkę. Ewidentnie, dobra. Chyba teren już tu jest oczyszczony. Tak mi się wydaje. Ty, ale patrz, tu się na mnie moby ten idą. A więc będzie to koniec odcinka, po w dalszej części tego materiału już nic nie działa, porobiłem dosłownie to samo, bo nawet nie były jakieś wymagające moby, przez to no, nie ma co wam już tego pokazywać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz pod ostatnim odcinkiem prosiłem was, żebyście nie zostawiali łapki w górę. Teraz, kiedy mam kostkę i mam jakieś szanse walczyć z tą zarazą, to możecie zostawić łapkę w górę, ponieważ po przebiciu progu 5 łapek w górę będzie następna część, więc subskrybujcie i lajkujcie, łapkujcie, a ja będę już kończyć ten materiał. Do zobaczenia, naura!